Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy majonez. Do przygotowania majonezu potrzebujemy dwa żółtka, około 150 ml oleju roślinnego, jedną łyżeczkę soku z cytryny, pół łyżeczki cukru, jedną łyżeczkę czubatą musztardy, ja mam akurat musztardę kremską, sól, opcjonalnie pieprz, polecam biały, blender z wysokim pojemnikiem. Majonez jest bardzo prosty w zrobieniu. Na początek wlewamy trochę oleju, następnie żółtka, sok z cytryny, cukier, musztarda i blenderem miksujemy, poruszając w górę i w dół, aż majonez zrobi się gęsty. Teraz powoli dolewamy resztę oleju i miksujemy, aż majonez osiągnie jednolitą konsystencję. Na koniec dosolimy go odrobinę i majonez mamy gotowy. Pokażę Wam teraz, jak on wygląda. Spójrzcie, jest naprawdę wyśmienity. Majonez jest bardzo prosty, jak sami widzieliście. Pamiętajcie tylko na początek, aby oleju wlać odrobinę, dopiero potem sukcesywnie dolewać olej, żeby ten majonez zrobił się gęsty, a nie rzadki. Zachęcam Was do robienia majonezu, ponieważ jest naprawdę pyszny, a spójrzcie, spójrzcie, jaki gęsty. To jest właśnie majonez. Subskrybujcie, życzę Wam smacznego i do zobaczenia.